To jest właśnie również bardzo istotna idea szczepień, że poza tym, że chronimy nas samych, czyli uzyskujemy tak zwaną odporność indywidualną, to również celem szczepień jest zbudowanie odporności populacyjnej czy zbiorowiskowej, byśmy powiedzieli. Co to znaczy? To znaczy, że jeśli duży odsetek populacji, osób w tej populacji zostanie zaszczepiony, to osoby, które nie mogą być zaszczepione z różnych względów, na przykład zdrowotnych, są chronione przez właśnie te osoby, które znajdują się wokół nas i które zostały zaszczepione. To jest idea odporności zbiorowiskowej, którą można oczywiście również omawiać w mikroskali, czyli w skali na przykład naszych rodzin. Czyli jeżeli mamy w domu osoby starsze, no to zachęcamy je oczywiście do szczepień. Osoby młode zachęcamy do szczepień. Dzięki temu, że my się zaszczepimy, to na przykład osoba, która mieszka z nami, a na przykład nie może się zaszczepić, ona także jest wtedy chroniona. I właśnie na tym polega cała idea odporności zbiorowiskowej, którą mamy nadzieję również w odniesieniu do szczepionki przeciwkowidowej rozwijać.